Witam, z tej strony Abelson dla Akademii Zdrowego Żywienia, serwera Dziedzictwo Mistrzów dwa. Zapraszam do odwiedzania bloga, jakże i strony internetowej serwera, a także do wspólnej gry. Wystarczy zalogować się na serwerze D M dwa. Witam Was w gabinecie dziekana i dziś pokażę, co dokładnie znaczy przyjść na dywanik. <laughs> Ale o tym za chwilkę. <clears throat> Jak da się zauważyć na pierwszy rzut oka, złodzieje naszego serwera nie próżnują. Ten koszyk z jedzeniem tutaj stał kiedyś na stole z drewna orzechowego. Jak widać, komuś się przydał. Przy okazji poczęstował się jedzeniem. Smacznego i do zobaczenia. <laughs> A teraz wracając do tematu dywanów, bo o tym dziś będzie mowa. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmika wielu z Was zachęci się do nieco większej kreatywności i ubarwienia serwera, bo mam zamiar pokazać, że każdy tak naprawdę potrafi tworzyć dywany. Wszystko, co nam potrzeba, to takie oto części przygotowane przez krawca. Znajomy, znajomy mi tu uszył. Ja w żadnym wypadku nie jestem krawcem. No i cóż, wystarczy odrobina kreatywności i możemy taki dywanik sobie stworzyć sami na własną rękę. Jak widać, tutaj strych akademicki, niezbyt kolorowy. Można chwilę, moment upiększyć. Wiadomo, trzeba trochę wprawy w rozkładaniu tych dywanów, jak widać, tutaj mi się trochę nie udaje. To jest spowodowane brakiem miejsca, trzeba troszkę przesunąć się. A to już każdy na własną rękę pokombinuje, jeśli ma tylko własny kąt, może śmiało próbować. A naprawdę tych, tych części, różnych wzorów, kolorów jest całkiem sporo. Możemy kombinować do woli. Jak zresztą widać po wszystkich akademickich pomieszczeniach kombinujemy. A zawsze cieplej w stopy, jak ktoś chodzi na bosaczka, a paru niziołów się tu kręci. Jak widać, paseczek po paseczku układamy ten dywanik. O przygotowaniu samych tych pasków być może kiedy indziej. Aczkolwiek nie jestem krawcem, także wątpię. No i jak widzimy, te wszystkie części tu ładnie ułożone w jedną całość. I co teraz?
Musimy mieć w plecaku druty. Dwuklik na te druciki i pojawia nam się celowniczek, którym celujemy ten oto róg dywanu. Każe nam wskazać drugi, przeciwległy narożnik i zwinięty dywan ląduje w naszym plecaczku, gotowy do rozłożenia. Zatem korzystając z okazji pokażę jak, też jak rozłożyć taki dywanik. Dwuklik na zwinięty dywan, który mamy w plecaku. Pojawi nam się celownik. I tak samo róg, w który pierwszy celowaliśmy, jest odpowiedzialny za rozłożenie dywanu. Tak jak widać, on się rozkłada w tym kierunku. I cóż, zadowoleni możemy po nim poskakać. <laughs> Naprawdę można kombinować różne rozmiary i tak dalej. Jak widać tutaj w kuchni <clears throat> za ścianą jest większy dywan. Cała tajemnica jego tkwi w tym, że jest złożony z kilku mniejszych. Po prostu bez frędzli z drugiej strony i można kombinować naprawdę, naprawdę do woli. Zwijamy dywan, klikając ten sam róg w jego okolicy. Trzeba popróbować, to nie zawsze się za pierwszym trafi, jak widać na załączonym obrazku. Czy na pewno chcesz zwinąć ten dywan? Hmm, nie chciałbym, no ale okej, niech strych pozostanie strychem. To chyba wszystko, co chciałem dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że się przyda. Mam nadzieję, że stanowiska kupieckie krawców będą obfitowały w te różne wycinki, żeby każdy mógł pokombinować, a da się na pewno na tym też zarobić. A nie będą to tylko same skórzane zbroje. No i cóż, to by było dziś na tyle. Pozostaje zapalić nam standardową fajeczkę najlepszego tytoniu, zoklo i zaprosić do obejrzenia pozostałych odcinków.